Cześć, witajcie w kolejnym odcinku cyklu W kilku słowach, gdy dzieci już śpią. Goszczą Was dzisiaj niezmiennie Asia i Mateusz, Ruda i Gawron. Gościmy Was dzisiaj jak zwykle w naszym kuchniosalonie, a już dwa razy powiedziałem o tym goszczeniu, bo będziemy dzisiaj rozmawiać przy Was o przyjmowaniu gości. Czy Polska, czy polskie rodziny są, tak jak się utarło, tak jak się mówi, bardzo gościnne nadal, tak jak kiedyś, czy już może jednak mniej? Czy te zwyczaje się zmieniły wśród ludzi, czy wśród nas się zmieniły, czy... No to zobaczymy w rozmowie, żeby nie przeciągać wstępu. Ruda, słyszałem ostatnio takie bardzo, bardzo mądre zdanie i takie głębokie. Facet powiedział, nie śmiej się, bo to jest naprawdę mądre i głębokie i bardzo wzruszające.
Dobrze brzmi z twoich ust. Yy... Mądre i wzruszające.
Ale to nie jest moja myśl, tylko to jest czyjaś myśl. Ja nie, ja nie mam mądrych myśli swoich, tylko czyjeś. Ale powiedział ten pan...
Z grzeczności nie zaprzeczę.
Dziękuję. Ten pan powiedział, to zaszczyt i wyróżnienie móc przebywać w domu przyjaciół. To jest bardzo głębokie i bardzo piękne. Ale czy nadal my mamy zwyczaj i chętnie przyjmujemy gości?
Wydaje mi się, że tak, że przyjmujemy bardzo chętnie gości. Odkąd pamiętam, Gawron to nasz dom. E, czy, czy to mieszkanie, czy poprzednie mieszkanie było metrażowo zupełnie mniejsze od tego.
Nawet jeszcze jak, nawet jeszcze jak z twoimi rodzicami mieszkaliśmy zaraz po ślubie.
Tak, to nasz dom charakteryzował i charakteryzuje się do dzisiaj tym, że przebywa w tym domu pełno ludzi, zawsze i wszędzie. Więc wydaje mi się, że tak, jesteśmy rodziną taką dosyć gościnną.
Nie jest jak na dworcu, ale często u nas drzwi są w ruchu, ponieważ bywa, że ktoś wchodzi, wychodzi, mijają się ludzie, czy to sąsiedzi z naprzeciwka, czy to ktoś z innego, z innej części miasta, ale fakt. I jest nam z tym dobrze.
Bardzo dobrze.
A dlaczego jest nam z tym dobrze? Czy nie wolelibyśmy, bo jesteśmy domatorami, lubimy być w domu.
Bardzo.
Czy nie byłoby nam lepiej w takim świętym spokoju? Dobra, znowu ktoś przyszedł, znowu nam ktoś zawraca gitarę, dajcie nam posiedzieć sami. Nie byłoby lepiej?
Nie, mamy takie temperamenty i charaktery, że lubimy być wśród ludzi. Nie jesteśmy samotnymi wyspami i raczej lubimy przebywać w gronie ludzi, których lubimy, których kochamy, więc nigdy nie kierowaliśmy się zasadą dajcie nam święty spokój, chcemy mieć spokój, ciszę, porządek, tak, bo <laughs> wiadomo, że tam gdzie ludzie, tam zawsze nieporządek, tam gdzie dzieci, tam hałas. U nas od wielu, wielu lat no, nie ma takiej ciszy i spokoju, jest ciągle coś.
Czy musi być, jak przychodzą goście? Czy to zapowiedziani, czy niezapowiedziani, chociaż do tych niezapowiedzianych niedługo dojdziemy. Mam tam takie jedno pytanie ciekawe, wydaje mi się.
Pokaż.
Nie, nie pokażę ci. E, czy wy macie też zwyczaj przyjmowania gości i, e, i, i, i czy macie też taki, taką tendencję i tak, taką manierę? U nas chyba nie ma tego, ale czy macie taką manierę, że wszystko musi być tak wyglancowane, bo przyjdą goście, musi być czysto w domu, jak w pałacu jakimś? Czy to dobre jest podejście, żeby mieć wszystko tak pod linijkę, sztywno, yy, błyszcząco?
Zależy kto co lubi, Gawron, bo jeśli ktoś lubi...
Zawsze zależy, kto co, kto co lubi.
Tak, bo jeśli ktoś lubi porządek, to dlaczego nie? To, to jest wtedy dobre, chyba że po prostu przesadza na zasadzie takiej, że na przykład któremuś z gości spadnie coś na podłogę i chodzi i po prostu już szufelką i zmiotką gdzieś pomiędzy nogami tam sprząta.
Właśnie bardziej mi o takie coś chodziło.
No to, no to wtedy to jest bardzo niedobre. Natomiast jeśli chodzi o przygotowanie się do wizyty gości, to uważam, że no jakiś tam porządek no, wypada raczej <laughs> mieć, prawda, niż przyjmować na przykład ze stertą ciuchów na stole, czy z brudnymi skarpetkami pod łóżkiem.
No to jest oczywistość. No to jest oczywistość. Że te brudne, <laughs> tak, brudne skarpetki pod łóżkiem, tak, to jest oczywistość.
Twoje skarpetki?
E, czy tutaj można... Mm, to jest jedno z ostatnich pytań, ale na kartce, a nie, a nie, a tak, skaczę.
Skaczesz?
Bo jest takie coś, że mm, jak, takie zagrożenie, że jak jest się gościnnym, to znaczy, że się nie szanuje swojej prywatności. To jest pierwsza jakby część pytania. Druga, e, czy mm, na przykład ta prywatność w byciu gościnnym, czyli na przykład zamknięta sypialnia, nie jest po to, żeby tam sobie trzymać bajzel, a, a tu mieć wizytówkę?
Nie, wydaje mi się, że są takie pomieszczenia w domu, przynajmniej u nas, do których niekoniecznie chcemy wpuszczać gości, na przykład właśnie sypialnia, tak? Jeśli przychodzą do nas znajomi, przyjaciele, rodzina, staramy się raczej naszą sypialnię zamknąć, ale nie na zasadzie takiej, że mamy tam po prostu bałagan i nie wpuszczamy nikogo, bo jeśli jest taka sytuacja, że któraś z naszych y, kochanych koleżanek czy przyjaciółek chce nakarmić swoje maleństwo, no to rzeczywiście do naszej sypialni się uda, tak? W miejsce ciche. Natomiast o co chodzi? Chodzi o to, żeby właśnie oddzielić tą strefę prywatną, intymną od pomieszczeń, w które chcę wprowadzić swoich gości, tak? Po których mogę się swobodnie poruszać. Uważam, że w domu powinny być takie miejsca, które powinny być wyłączone, nazwijmy to, ze zwiedzania ogólnego. I to na przykład właśnie nasza sypialnia, tak? Która no, nie powinna być miejscem zabaw dzieci, puszczania samochodzików, bo uważam, że to jest po prostu uszanowanie naszej prywatności.
Tak, jest to, jest to miejsce prawie że święte, jest to taki azyl.
Mhm.
Wiadomo, że sypialnia ma być takim miejscem, gdzie spotykają się małżonkowie, by spędzać ze sobą czas i nie może być tam raczej no, nic takiego przypadkowego, nawet jeżeli są goście, którzy chcieliby, nie wiem, tak jak powiedziałaś, dzieciaki puścić do zabawy, pobawić się w chowanego czy coś. Nie, to nie jest miejsce do zabawy, to jest miejsce raczej poważne. Fakt. Schodzimy na dół, schodzimy na dół.
Mhm.
Czy dalej jest, tak jak kiedyś się mówiło, że gość w dom, Bóg w dom? Czy u nas raczej nie? Ale czy się nie zrobiło tak, czy na przykład nie odczułaś tego chodząc po naszych znajomych? Pewnie nie będziemy wszystkiego mówić, bo pewnie nasi znajomi też to będą oglądać i słuchać, ale czy jest jednak yy, nie to, co powiedziałem, czyli gość w dom, Bóg w dom, a jednak gość w dom, a cukier do szafki?
Niestety chyba obserwuje się teraz taką tendencję wśród ludzi, że nie lubią przyjmować gości. Nie wiem, czym jest to podyktowane, czy właśnie tym, że później nie chcą sprzątać po tych gościach, czy nie chcą się po prostu czymś podzielić. Nie odczuwam tego raczej wśród naszych znajomych, że nie wiem, chowają właśnie cukier <laughs> gdzieś tam do szafki.
Nie, nie, nie czujcie się tak. Nie czujcie, że to o was mówimy.
Nie.
Mówimy ogólnie w tym momencie.
Nie, nie, nie odczuwam niczego takiego. Wręcz przeciwnie, zawsze chodzę tam, gdzie się po prostu dobrze czuję. I jeśli odwiedzam jeden, drugi, trzeci dom i chętnie tam wracam, to znaczy, że tam się dobrze czuję. Tam chcę wypić herbatę, tam chcę zjeść kawałek pizzy, czy tam po prostu chcę posiedzieć i, i pogadać, jeśli mam, jeśli mam chęć oczywiście taką, taki czas swój spędzić. Natomiast no, No chyba jest taka tendencja niestety, że ludzie swój dom traktują bardzo przelotowo, jako hotel i wolą się spotkać gdzieś na mieście, bo to jest szybsze, nie trzeba, jest mniej zobowiązań, o może tak, nie trzeba wtedy szykować, niczego sprzątać, coś się kupi, każdy zapłaci, wyjść, każdy zapłaci za siebie, prawda?
W każdym momencie, w każdym momencie można wyjść z tej imprezy, a, a głupio jednak wyprosić kogoś z własnego domu, bo słuchaj, jestem już zmęczony, chce mi się spać.
Tak. Każdy zapłaci za siebie, tak? I wydaje mi się, że tak, że później każdy właśnie zapłaci za siebie, nie trzeba sprzątać, kelner przyjdzie, poda, odniesie, cześć, nie?
Wygodnictwo. To jest wygodnictwo, a nie, a nie wygoda. Mhm. Y, czy wy też tak macie, czy ty też tak masz, że jak mają przyjść do nas goście, jak wiemy, że będą goś- wiemy, że będziemy gości przyjmować, ja się czuję doceniony i bardzo się cieszę, cieszę, że ci zaproszeni ludzie odpowiedzieli na te zaproszenie twierdząco, że przyjdą. Ja się czuję wtedy, tak jak powiedziałem, dowartościowany, mogę potrenować swoją życzliwość, która potrzebuje trenowania. Mogę, po, mogę potrenować w sobie taką, taką, no, potrenować tą zdolność opieki nad kimś, zaopatrzenia tego kogoś. Jest to dla mnie takie no, ważne, mi się wydaje i no, powtarzam jeszcze raz, docenianie. A co ty czujesz, kiedy mają przyjść do nas goście? Bo z reguły to i z, z domu kiedyś kawalerskiego, i z domu wielu, wielu zaobserwowanych widać, że kobiety są na przegranej pozycji, bo się utarło, że kobiety przygotowują przyjęcie, czy przygotowują, zastawiają stół i dla kobiet nie było zwykle przyjemne przyjmowanie gości, bo miały ręce pełne roboty i przed przyjęciem, i po, bo trzeba było posprzątać. Co ty czujesz?
Ja się bardzo zawsze cieszę, jak odwiedzają nas ludzie, zresztą doskonale wiesz, tak? Jestem nauczona z domu, że rzeczywiście szykuję coś na to przyjęcie gości, zawsze coś do przegryzienia i do popicia. Tak musi być. Jestem nauczona tak z domu i, i, i tak gdzieś tą tradycję podtrzymuję, kontynuuję. Nie uważam siebie wcale na jakiejś przegranej superpozycji, a no jednak technologia dwudziestego pierwszego wieku pozwala nam na świetne przyjmowanie gości, czy to w postaci wszelkiego rodzaju robotów kuchennych, czy w postaci zmywarki.
Zmywarki.
Tak, naprawdę nie trzeba stać już trzy godziny i zmywać naczyń. Więc lubię to robić, lubię przygotowywać się do przyjęcia gości, lubię chodzić na zakupy, wybierać coś, co gdzieś tam lubimy przegryźć wspólnie. Zawsze się gdzieś tam próbuję zgadać, tak, z naszymi przecież znajomymi, co, co byśmy dzisiaj zjedli, na co mamy ochotę, co wam przygotować i tak dalej. Nie, dla mnie to jest czysta przyjemność, rzeczywiście, tak jak mówisz.
Chyba na początku rozmowy o tych niezapowiedzianych gościach, gościach, jak mówiłem, to wspomniałem, że jeszcze do tego wrócimy i właśnie nadszedł ten moment. Kiedyś się mówiło, a przechodziłem niedaleko, pomyślałem, że wpadnę, nie? Dzisiaj zwykle sami to robimy. Ale czy na przykład nie można, nie, nie trzeba byłoby zrobić jakiegoś doświadczenia, aby wpaść do kogoś niezapowiedzianie i zobaczyć, jak zareaguje? Czy, czy, jest, czy, czy ktoś z was, czy ktoś z twoich znajomych, naszych znajomych nie dzwoni przed przyjściem?
Oj, chyba wszyscy już dzisiaj dzwonią, ale żeś mnie zabił tym pytaniem. Ogólnie jest tak, że rzeczywiście moim zdaniem było tak, że y, po prostu dzwoniło się domofonem: cześć, co robisz, mogę wpaść na kawę, y, czy tam herbatę? A dzisiaj rzeczywiście jest tak, że do wszystkich się dzwoni. Czy jesteście w domu, czy mogę przyjść, raczej się dzisiaj zapowiadamy. Nie wiem, dlaczego to się zmieniło. No pewnie dlatego, że wszyscy żyjemy w biegu.
Żyjemy częściej poza domem jak w domu.
Tak. No i w biegu ciągle.
Mhm.
Praca, dom, dzieci, praca, dom, dzieci, ułożony harmonogram, wszystko zorganizowane, pod ostatni guzik zapięte. I może to jest złe, bo kiedyś był pewnie czas na spontaniczność, trochę gdzieś innego czasu, a dzisiaj tego czasu jest coraz mniej. Niestety ten czas nam gdzieś przez palce ucieka. No i to widać. Właśnie tym pytaniem, które zadałeś, to widać. Nie ma czegoś takiego, że przechodziłem, wpadnę, nie? Ale no, żeś po prostu tutaj trafił w sedno.
Boimy się może, że zaburzymy rytm dnia takiej osoby, bo tak jak powiedziałem, my sami tak nie robimy.
Nie, zawsze się zapowiadamy, no.
Boimy się, że zaburzymy rytm dnia, że przeszkodzimy w jakiejś czynności, że postawimy naszego, znaczy gospodarza, do którego się udajemy, w jakiejś niekomfortowej sytuacji, bo może tamte osoby gdzieś chcą wyjść w tym momencie i taki impas, nie wiadomo co powiedzieć. No ale no, chyba warto spróbować takie coś zrobić, bo zróbcie doświadczenie, wpadnijcie do kogoś niezapowiedzianie.
Robimy doświadczenie.
No, najwyżej się spotkacie albo z zamkniętymi drzwiami, albo po prostu z jakąś niespodzianką, <laughs> miłą bądź mniej.
Albo z odmową powiem, słuchaj. <laughs>
Jest jeszcze jedno powiedzenie, bo powiedziałem już gość w dom, Bóg w dom. Przekazałem tą myśl na samym początku, tą mądrą, ale nie moją, tylko czyjąś. Jest jeszcze jedno takie powiedzenie odnośnie gościnności, że jak się przyjmuje człowieka do, do siebie, znajomego, przyjaciela, kolegę, koleżankę, przyjaciółkę, obojętnie, Jest propozycja czuj się jak u siebie. Czy do, dobrze jest to proponować, bo y, istnieje ryzyko, że ta osoba się faktycznie poczuje jak u siebie i co wtedy?
Nie, nie ma chyba takiego ryzyka. Na pewno nie wśród naszych znajomych, przyjaciół i rodziny. Nawet jak się mówi, czuj się jak u siebie, to nigdy chyba, Gawron, nie spotkaliśmy się z czymś takim, żeby ktoś po prostu, nie wiem, położył się spać albo otwierał wszystkie szafki.
No nie.
Natomiast samo...
A ci, którzy się położyli u nas spać, to akurat mogą się czuć jak u siebie naprawdę. <laughs>
Wydaje mi się, że sam fakt, że komuś się powie, czuj się jak u siebie w domu, yy, zaznacza po prostu taką yy, chęć podzielenia się tym, co najlepsze, bo jeśli czuj się jak u siebie, a u siebie w domu, tak jak my jesteśmy domatorami, czujemy się najlepiej, tak, lubimy ten dom, kojarzy nam się z czymś fantastycznym, ciepłym, tak, ciepłym, bezpiecznym, z rodziną, z miłością i tak dalej.
Z czymś dobrym, bezpiecznym. Mhm.
Więc jak komuś otwieramy te wrota i mówimy, czuj się jak u siebie, więc mam gdzieś z tyłu głowy coś takiego, aha, czyli tutaj też mogę czuć się dobrze, czuć się bezpiecznie.
Mhm.
Niekoniecznie wydaje mi się, że powiedzenie czuj się jak u siebie w domu oznacza, dobra, to otwieram szafkę i patrzę, jaki ty masz rodzaj, jakie masz rodzaje makaronu na przykład, nie?
Właśnie, i tak chciałem tutaj na końcu powiedzieć, że <laughs> czuj się jak u siebie w domu wcale nie oznacza, że rób u nas to, co u siebie w domu. Nie, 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 to nie jest to samo. Czuj się bezpiecznie, czuj się zaopiekowany, czuj się zaopatrzony, czuj się tak, że niczego ci nie będzie brakowało w naszym domu do przeżycia i będziesz naprawdę tutaj się czuł po prostu dobrze.
Ale nie mów, bo lubimy zapraszać ludzi, prawda?
Oczywiście, że tak. Ja nie powiedziałem podczas tych siedemnastu minut, że nie lubimy zapraszać.
Lubimy zapraszać ludzi.
Wręcz przeciwnie.
Bardzo lubimy.
Yy, powiedziałem chyba, że super jest, jak przychodzą do nas ludzie.
Świetnie.
Jest życie, jest żywo i jest fajowo.
Mhm. Wiele razy nawet jak ktoś ze znajomych gdzieś przejeżdża chociażby przez Koszalin, to próbujemy zgarnąć, no to chodź chociaż na kawę, spotkajmy się chociaż na chwilę. Jak, jak mamy jakieś spotkania, wiecie, pracownicze, gdzie spotykamy się w szerszym gronie, to też próbujemy zainicjować jakieś spotkanie. To jest, to jest coś super, nie? Bo wtedy nie spotykamy się na odległość, nie, spotyka, nie spotykamy się przez platformę online, tylko spotykamy się na żywo i mamy takie doświadczenie, że możemy jednak ze sobą pobyć, pogadać, pośmiać się i po prostu dobrym.
I podzielić się czymś, co mamy dobrego, czy, czy to jakimiś materialnymi rzeczami, czy po prostu takim ciepłem domowym i tyle. Może kogoś zarazić takim ciepłem, kto, komu brakuje takiego czegoś u siebie.
Pokazać, że może być fajnie, nie? Z gośćmi może być fajnie.
Tak, pokazać, że może być fajnie. Staramy się pokazać, że może być fajnie z gośćmi, że może być fajnie w domu, żeby to zanieśli do swoich domów.
Mhm.
I tyle. Przyjmujcie gości, bo już trzeba kończyć, bo już za długo. Przyjmujcie gości do domu, bądźcie dobrymi gośćmi u kogoś. My będziemy się starać to samo robić. I zapraszamy Was do naszego, do, do, do siebie, do naszego kuchniosalonu za kolejne dwa tygodnie.
Do siebie. <laughs>
Będziemy rozmawiać, wiemy o czym, ale nie powiemy.
Uuu. Ja nie wiem, on kłamie.
Niech to będzie, niech to by, niech to będzie słodka niespodzianka.
<laughs> On kłamie, ja nie wiem.
Do zoba, na razie, trzymajcie się.